Kształt ogórka powie, czego mu brakuje. Ogórki z własnego warzywnika nie mają sobie równych w smaku i aromacie. Zdarza się jednak, że przybierają różne, dziwne kształty. Powodów może być przynajmniej kilka. Poznaj najczęstsze z nich. Pokażę Ci to na przykładzie czterech ogórków, które mają różny kształt. Pierwszy z nich to ogórek, który swoim kształtem przypomina bardziej gruszkę niż ogórka. Świadczy to o niedoborze potasu. Następny ogórek swoją wielkością i kształtem pokazuje, że podczas jego wzrostu był źle podlewany, a dokładniej zbyt zimną wodą. Na jego wygląd miała także wpływ pogoda. Zbyt wysoka temperatura w dzień i zbyt niska w nocy. Takie zmiany mają niekorzystny wpływ na ogórki. Trzeci ogórek ma również nieprawidłowy kształt, dokładniej ma zwężoną końcówkę. Oznacza to dość spory niedobór azotu. Natomiast czwarty i piąty ogórek mają taki sam kształt. Zawijają się całe i przyjmują formę haczykowatą, przypominając rogal lub banan. Przyczyną tego jest brak wody, czyli były zbyt rzadko podlewane. Jak widać w przypadku każdego ogórka podlewanie jest bardzo ważne. Jeśli zjadasz warzywa przede wszystkim na surowo, to ich kształt nie jest zbyt istotny. Jednak jeśli planujesz przygotowywać przetwory, ich kształt ma większe znaczenie. Dlatego warto o nie zadbać.